Systematyczność to jeden z najważniejszych elementów w zasadzie każdego zorganizowanego procesu odzyskiwania zadłużenia. Istotny, jednak w natłoku codziennych spraw często pomijany lub nietraktowany priorytetowo. Tymczasem regularność jest kluczowa i często bezpośrednio decyduje o przebiegu całego procesu. Nie jest to jedynie kwestia regularnego sprawdzania płatności czy zaplanowania raz w miesiącu kontaktu telefonicznego z dłużnikiem. Problem braku systematycznych działań może odbić się negatywnie praktycznie na każdym etapie windykacji. Zaniedbanie w monitorowaniu terminów płatności, zarówno płatności na naszą rzecz, jak i płatności na rzecz naszych kontrahentów, może prowadzić do wielu negatywnych konsekwencji dla przedsiębiorstwa. Pod kątem prowadzonych działań windykacyjnych jest to jeden z najczęstszych problemów, szczególnie w przypadku działań prowadzonych na własną rękę. Monitoring płatności pozwala od razu wychwycić nieprawidłowości, zanim urosną do rangi problemu. W windykacji, jak i w większości innych aspektów prowadzonego biznesu powinniśmy bazować na danych, zarówno dotyczących kontrahentów, jak prowadzonych przez nas działań. Nie mając danych, trudno o trafne decyzje. Odkładanie ich pozyskania w czasie może prowadzić do kilku problemów: zbyt późnej identyfikacji problemu, bazowania na błędnych lub nieaktualnych danych oraz braku możliwości dostosowania działań do aktualnej sytuacji. Regularność działań to pierwsze skojarzenie wielu osób, jeśli mówimy o systematyczności w windykacji. Skojarzenie jak najbardziej trafne, niestety równie często zaniedbywane. Zdajemy sobie sprawę, iż działania windykacyjne najczęściej nie zaliczają się do głównych elementów działalności firmy. Zawsze pojawiają się ważniejsze kwestie, które wymagają uwagi. W efekcie windykacja jest przesuwana na później. Takie podejście niestety może doprowadzić do dużych problemów i powstania wyzwań, które gdyby zająć się nimi na początku, praktycznie nie obciążyłyby przedsiębiorstwa. Brak systematycznego kontaktu niestety prowadzi do wielu problemów, szczególnie w przypadku mniejszych podmiotów, w których często właściciel firmy kontaktuje się z dłużnikiem, pojawia się pokusa przesunięcia momentu telefonu czy maila na jutro, na początek tygodnia, po spotkaniu X, po ustaleniu Y. To naturalne, iż unikamy spraw drażliwych. Niestety są to kwestie, którymi musimy się zająć.
Brak systematyczności w działaniach to również opóźnienie całego procesu windykacji. Szeroko rozumianego procesu, który rozpoczyna się od powstania zadłużenia i trwa w skrajnych przypadkach do momentu odzyskania zadłużenia przez komornika działającego na podstawie wyroku sądu. Każdy z elementów takiego procesu może być czasochłonny. Często niektóre terminy i tak nie zależą od nas, na przykład oczekiwanie na rozprawę sądową. Działając niesystematycznie, dodatkowo opóźniamy poszczególne elementy całego procesu. Systematycznością w działaniu powinniśmy wykazać się również na etapie analizy i aktualizacji wewnętrznych procedur windykacyjnych. Pamiętajmy, iż zmienia się otoczenie biznesowe, zmieniają się klienci, trendy, zmienia się wreszcie nasze przedsiębiorstwo. Wszystkie te elementy wymagają również modyfikacji w naszych wewnętrznych procedurach, w tym tych, które dotyczą spraw związanych z odzyskaniem zadłużenia. Jeśli systematyczne podejście do całego procesu windykacji stanowi dla przedsiębiorstwa duże wyzwanie, warto rozważyć outsourcing tego typu usług. Czas zaoszczędzony w ten sposób może zostać poświęcony na główną działalność przedsiębiorstwa oraz jego dalszy rozwój.